Jest to jeden z większych turniejów w Polsce. Ponad sto dziewięćdziesiąt par z całej Polski przyjechało dzisiaj rywalizować. Od dzieci od osiem dziewięć poprzez pary dorosłe w klasie B. I trzeba dodać, że po raz pierwszy tutaj na hali wystąpią mistrzowie Polski w tańcach latynoamerykańskich Andrzej Suchocki, Natalia Piecewicz. I to będzie jedne z większych wydarzeń w Oleśnicy, jeżeli chodzi o taniec towarzyski, i bardzo znacznie podnosi rangę dzisiejszego turnieju. Co jest istotne, dzisiaj kierowaliśmy się kluczem, aby również w okręgu dolnośląskim zapoznać rodziców i pary z nowym zarządem, który będzie sprawował pieczę nad czteroletnim rozwojem tańca w okręgu. I zaprosiliśmy sędziów, którzy stanowią dziewięćdziesiąt procent zarządu. Jest prezes pan Maciej Prezenowski, jest wiceprezes pan Kazimierz Kurzak, również ja jestem wiceprezesem i pozostali członkowie zarządu właśnie w celu przybliżenia e, tych e, sylwetek. Jak widzimy, przepiękna sala, przepięknie udekorowana, e, oświetlenie, to wszystko się mieni przy sukniach standardowych amerykańskich, tych par sportowych. Więc to jest piękne, że na jednej imprezie mamy i dzieci malutkie, e, młodzież i te pary dorosłe, aż samych mistrzów, czyli dzisiaj będą mogli zobaczyć e, przyszli, przyszli mistrzowie, tak? Ten cel, do którego chcą dążyć, tak namacalnie, nie tylko na kasecie, ale właśnie przed nimi e, wystąpią nasi mistrzowie. Organizatorami siódmego ogólnopolskiego turnieju tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza są dwie instytucje: Miejski Ośrodek Kultury i Sportu w Oleśnicy pod dyrekcją pani Agaty Szpiłyk oraz Wrocławska Akademia Tańca Filia Oleśnica, której ja jestem dyrektorem.
To nie koniec atrakcji. Wspólnie przygotowaliśmy z Biblioteką Miejską ten cały dzień, Noc z Kulturą. W tej chwili w godzinach popołudniowych odbywa się kiermasz przed biblioteką oraz mnóstwo innych atrakcji dla Państwa tam czeka. A ja zapraszam do sali widowiskowej, bo tam o godzinie dziewiętnastej atrakcyjne występy zespołów oleśnickich, na co serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że całe majowe sobotnie popołudnie spędzicie Państwo z nami bardzo miło.
Ona ma sobie jeden, czasem dwa. Ona ma trochę kota, trochę psa. Ona wie, ile chce i do łóżka. Ciągnie cię, ciągnie cię.